Widziałam.
Ale ja jestem dzisiaj czekoladka.
A ja jestem biało-czarna czekoladka i jeszcze
Ty jesteś śnieżynka.
biało-czarna czekoladka.
Super wyglądamy. Świetne połączenie. Chodź.
Albo jestem, bo nieraz widziałam takie auta, gdzie są biało-czarne na przykład, nie? I wczoraj jeszcze widziałam biało-żółte i patrzę tak, bo żółte auto.
Jak Oliwia widzi żółte auto, żółte auto, dajcie znać, czy wy też tak robicie. Jeżeli tak, to piszcie żółte auto.
A tata powiedział wczoraj, jak było żółte auto, dwa żółte auta, że go skamuje, nie?
<laughs>
Że jeden to jest biały i drugi to jest biały. Nie, to były żółte.
A ja ci powiem lepszy numer. Kiedyś jechałam z twoim tatą i był plakat. I na tym plakacie było żółte auto. I on mnie tak, wiecie, rąbnął tak chlas i mówi do mnie, żółte auto. A ja tak patrzę, gdzie? A on tam, na tym plakacie.
Ale ja też z wami wtedy jechałam.
A tego to już nie wiem, nie pamiętam, ale w ogóle nie wiem, skąd się to wzięło, to żółte auto.
Ja też nie wiem w sumie. Jingle bells,
A, no to jak wiecie, to piszcie nam w komentarzu i piszcie też, czy wy tak robicie, jak widzicie żółte auto, że komuś tak robicie pac.
all the way.
Kochani, dzisiaj u nas się zapowiada mega fajny dzień, ponieważ gdzieś tak mniej więcej za niecałą godzinkę przyjdzie do Oliwii koleżanka.
No już jest 11:30, więc.
Ma być jakoś po 12, ale to jest taka koleżanka, którą ty bardzo lubisz i jest u nas rzadko.
I się zawsze bawimy w Steal a Brainrot, czyli na przykład jakby ozdoby świąteczne, to że... Dobra. Kradnę i nie.
Dziewczyny się zawsze super bawią.
Nie? Na przykład.
I ja też bardzo lubię Olę. Olu, pozdrawiamy ciebie.
Jeszcze robimy sobie takie live'y w Warszawie.
No szkoda, że nie możemy wam tego pokazać, jak dziewczyny się nagrywają, ale nie będziemy Oli pokazywać na naszym kanale.
Ale też mogę Ole tak zasłonić, nie?
Zamazać twarz.
No zasłonić.
Zastanowimy się nad tym i nie wiem, czy widzowie by chcieli widzieć na przykład twoje koleżanki. Co wy robicie razem? Ale to byłby dobry pomysł na film, nie? Jak spędzasz czas, taki swój wolny, prywatny. Za to ja, słuchajcie, też będę miała gościa, więc ty będziesz miała gościa, ja będę miała znajomych. No to musimy naszykować dom, ogarnąć chałupkę, kupić coś do jedzonka, więc ja się wybieram zaraz na zakupy spożywcze.
Au, au, au.
A ty mi dzisiaj mówiłaś, że skończyło nam się chyba awokado?
Tak, trzeba na pewno kupić awokado, bo ja lubię awokado.
To ja też mogę pójść, nie?
No dobra, możemy iść razem do sklepu. Jeszcze Wam też na szybko pokażę, co sobie Oliwia wczoraj kupiła w Actionie. Słonik na szczęście. I jeszcze Oliwia się mnie zapytała, jakiego bym chciała. Czy żółtego, czy niebieskiego?
Nie, którego byś bardziej chciała?
Ale ja nie widziałam tych słoników, tylko się zapytałaś, jaki wolę kolor.
Wiem, ale był jeszcze taki żółty.
Taki mocno żółty, intensywny żółty.
Taki. Nie, i jeszcze był taki, jak nóżki mojego smart sketchera.
Taki miętowy.
No.
To ja nie wiem, jakiego bym chciała, bo te dwa kolory są superowe.
Ale jakbyś miała już wybierać. Co?
To zbliża się Wielkanoc, a ja ozdabiam dom na żółto, więc żółty.
Czyli żółty.
Mhm, chyba tak, taki słoneczny, wiosenny.
Okej.
Myślę, że tak.
Okej.
Dobra, drodzy widzowie, zaczynamy ten dzień. Oczywiście, jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to wiecie, co teraz robić. Wciskajcie łapeczki w górę i też zasubskrybujcie nasz kanał. Filmy wrzucam od poniedziałku do piątku o 15, w sobotę, niedzielę o 8:30. I teraz jeszcze Olianka Wam pokaże skarpety. Skarpeciochy proszę pokazać. Takie z kotem, z napisem Oliwia and Mama pod spodem. Jeżeli byście takie chcieli mieć, to też możecie.
Z kociaczkiem.
Jak wpadniecie do naszego sklepu oliwiaimama.pl.
I jeszcze z Oliwia i mama.
Co tu się dzieje?
Co się dzieje? O kurczę.
O kurczaczki, dobra, musisz mi pomóc, słuchajcie, rozłączamy się, bo czas goni nas.
Prawie nie powiedziałam.
Musisz mi pomóc, jeżeli chodzi o sprzątanie, tak? I o przygotowywanie przekąsek.
Okej, to ja robię łazienkę. Albo nie, tata robi łazienkę. To ja może zrobię podłogę.
Spoko. A ja idę do kuchni, bo trzeba tam porobić różne rzeczy. I widzimy się z Wami troszkę później.
Mama poszła sama do sklepu, a ja zrobiłam dla tej mojej koleżanki upominek. Zaraz wam pokażę. Tutaj takie żabki są. Takie żabki na szczęście. Nie? No i jak zaraz przyjdzie, oczywiście zrobiłam dwie żabki, bo jedna jeszcze dla cioci, którą też serdecznie pozdrawiamy.
Byłam, wróciłam, zmarzłam i Oliwia tam już naszykowała stół, także jestem z niej bardzo dumna, że tak się angażuje w przygotowania na przyjście gości. I tu jeszcze mi pokazała tą żabkę na szczęście. No normalnie zazdro. Sama bym chciała taką dostać. Ej, to jest przesłodkie i fajny miała pomysł, bo jej koleżanka Ola bardzo lubi żabki, także myślę, że ucieszy się z tego małego upominku.
Tutaj na stole już mamy pierwsze rzeczy i to są fawory robione przez nas. Wczoraj Oliwia mi mocno przy nich pomagała. Są borówki, jest ciasto, jest winogrono. Oczywiście tu będzie jeszcze więcej różnych przekąsek, ale to zrobimy troszkę później. I Olijanka zajada swoje ulubione pistacje.
Trzeba niektóre tam.
Niektóre są twarde, nie? Ja też bardzo lubię pistacje. A co do tej żabki, to wiesz co? Mogłabyś mi też taką zrobić i ja bym sobie gdzieś postawiła. I nawet to może być kurczaczek albo serduszko, cokolwiek, ale żeby miało taki przekaz, że jest to na szczęście. Znalazłaś tą pistację?
Ała.
Co, zabolało cię?
Mhm.
Ale co, aparat czy co cię boli? Dziąsło? Ząb? Pokaż. Rany, Oliwia, ty nie masz zęba. Oliwia, pokaż tą buzię. Jezu, Oliwia, ty nie masz zęba. Oliwia, straciłaś zęba na pistacji. Ja ci mówię serio, ja nie żartuję. Pokaż tą buzię. Oli, pokaż, to nie jest śmieszne. Jezus, Oliwia, ty nie masz połowy zęba. Ty nie masz... Oli, czy ty chcesz chodzić bez zęba? Matko kochana, Oliwia, ja nie żartuję. Idź do lustra, zobacz, że ty normalnie...
Na podglądzie.
I co? I według ciebie to jest fajne? Stracić jedynkę, która jest stałym zębem? To są jedynki, które już będziesz miała przez całe życie. Nie no, świetnie. Musimy teraz kombinować ze stomatologiem, żeby to jakoś dorobić. Ja nawet nie wiem, czy to się da dorobić.
Mam ci coś ujawnić?
No ja widzę, że ty się... Nie. No właśnie reakcja twoja była tak dziwna. Uff. Uff. Ale się zestresowałam, już tu miałam serce w gardle i byłam zdziwiona, dlaczego ty nie panikujesz, bo przecież
A po drugie?
ty masz aparat. Dobra, nie wyjmuj mi tu aparatu, a wiem... To był pranczek.
<laughs>
I to taki prank, że ja się naprawdę w to wkręciłam, Oliwia. Normalnie, <laughs> nie mogę. Nie mogę. Ale numer, co? I to było dziwne, bo wiecie co, jak ja bym złamała z przodu zęba, to ja bym była załamana, nie? Ja bym po prostu już tylko tak siedziała i stomatologii po prostu dorabianie i ja nie wiem co, czy jakiś nowy trzeba wtedy wstawiać, a ty se z takim luzem się śmiejesz. No ładnie, no ładnie. Udało ci się, piona. Au. I dzisiaj coś mamy mało czasu na nagrywanie, ale coś jeszcze postaramy się dla Was nagrać. I teraz, skoro tak Ci dobrze poszło z tym prankiem, to możesz tak wkręcić Olę. Jestem ciekawa, czy ona też na to się nabierze.
A, i tak w ogóle, jak jesz te pistacje, to proszę zdjąć aparat.
No, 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 no.
Tak, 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 bo to jest tak. Oliwia, odkąd ma aparat, a zaraz ma aparat 4 miesiące, zawsze go zdejmowała do jedzenia i do picia. A przez ostatni czas zaczęła testować, na co sobie może pozwolić. I na razie jest ok. I aparat nie ma żadnej dziury, ale to jest miękkie i tak, i tak taki aparat może się uszkodzić i wtedy trzeba będzie zamawiać nowy i płacić dodatkową kasiorę, a po co? Także proszę zdejmować.
Zobaczmy teraz winogrono.
No winogrono to może jeszcze, ale pistacje są twarde, także nie polecam. No i też musisz uważać na produkty, bo są takie, co farbują, tak jak na przykład herbata, tak? I potem ten aparat może być żółty i będziesz niestety miała wtedy żółte zęby.
Wypiłam już herbatę.
Piłaś już z tym herbatę, ale ty pijesz tą owocową, ale jakbyś piła czarną, to na pewno byś miała potem taki orężyk, którego się nie będzie dało wyczyścić. Ja widzę, że ty chyba jesteś głodna, bo ty cały czas tutaj coś podjadasz.
Tylko jeszcze ciasta nie spróbowałam. Ale nie lubię ciasta.
No Oliwia to nie przepada za czasztem, jak to mówiła ostatnio babcia Helenita, ale zobacz, mamy takie z galaretką.
Czasztem.
To goście?
Nie, tata.
To tata. Tata nam poszedł do paczkomatu po paczuchy od was, bo my nie mamy na to czasu, żeby je teraz odebrać. To jeszcze pokażemy tatę? Machnij, bo się ludzie pytają, czemu cię nie ma na filmach?
Zimno! Bo zimno!
No to jesteś. Często tak jest. No, film był fajny, ale gdzie jest Amadeusz? No, Amadeusz jest u nas tylko gościem na naszym kanale. Jak były grudniowe filmy, to był często, ale to z tego względu, że miał kalendarz adwentowy. No, ale czasami się pokażesz, nie? Chociaż tak pyk, pyk.
Ehe, już idę. Ale będę miał czerwonego nosa.
No, wyglądasz jak Rudolf. Aż tak jest zimno.
O Jezu. Cześć, jestem, żyję, wszystko w porządku.
Czekają na ciebie widzowie. Wymyśl nam na jakiś challenge.
Pozdrawiam was serdecznie.
Ale Oliwia mnie sprankowała. Pokaż tacie. Jest to gdzieś? Nie, nie ma tego czarnego. Ja ci to puszczę, to co udało mi się nagrać.
Zimno.
To kawkę sobie zrób ciepłą. Pa. Coś nasi goście się spóźniają, więc mamy jeszcze troszkę czasu.
Miau, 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 miau.
W sumie to nawet nie wiem, ile mamy tego czasu.
Mieli być gdzieś o 12, a już jest. Zaraz włączę.
No jest 13, prawie 13. No ale życie, na razie nie będziemy do nich dzwonić, damy im jeszcze takie 20-30 minut i dopiero zobaczymy.
Czyli
I dopiero zobaczymy, co się dzieje.
New York, New York.
O matko, Oliwia tak chodzi z kąta w kąt i czekasz tak, bo się nie możesz już doczekać, aż będzie koleżanka, no i nie dziwię się. Także Oliwii już się troszkę nudzi. Ale myślę, że zaraz sobie rozpakujemy paczuchy od Was. Jedna jest taka, druga jest taka cudowna, przepiękna. Z napisem Oliwia, otwórzcie na odcinku. No to działamy. A Wam przypomnę, że jeżeli ktoś z Was miałby ochotę coś do nas wysłać, jakiś drobiazg albo rysunek, to tutaj wklejamy Wam dane do naszego paczkomatu i zahaczyłam Cię paluchem, jak tak robiłam. Niechcący. W miejscu numeru telefonu wpiszcie swój, do nas przyjdzie powiadomienie na e-mail o nadanej paczce i taką paczuchę rozpakujemy na odcinku. I teraz Oliwia poszła, to mogę Wam coś powiedzieć w tajemnicy. Na pewno teraz ja muszę zrobić zemstę. Też spodziewajcie się małego pranczka od mamy dla Olianki. Ale nie wiem jeszcze, co to będzie, więc jak macie Wy jakieś propozycje, co by mogła złobuzować, to możecie tutaj na dole nam pisać. Słyszałaś czy nie? Co mówię? Chyba nie słyszała. Chociaż chwilę temu mi się wydawało, że ona tutaj gdzieś jest.
Wszystko słyszałam.
Tak wszystko, wszystko słyszałaś?
Wszystko, wszystko.
Że będzie rewanż?
Mhm.
Oż ty. Siadamy. Chciałam powiedzieć, że już więcej nic nie gadamy, ale gadać musimy. Ta czyta, ta czyta. Pierwsza. Wiadomix.
Pierwsza, pierwsza.
No to 3, 2, 1, go! Uuu, na razie to widać same karteczki. Czytasz ty, czy czytam ja? List jest taki piękny, ile tu nam serduszek dałaś. I jest żaba, jest żabson. Zobacz, kochasz teraz żabki też. Cześć Oliwia i mama!
Naklejki.
Mam na imię Ania, mam 9 lat, chodzę do trzeciej klasy. Mieszkam na wsi koło Lidzbarka Warmińskiego. Tak jak ty uwielbiam koty, mam ich 8.
Uwaga, uwaga, muszę sprawdzić.
8 kotów masz, wow.
Uwaga, muszę sprawdzić.
Nazywają się Pierożek, Bursztyn, Remigiusz, Oskar, Pazurek, Figaro, Figra, Krakers. Mam też pieska Pufiego. Od początku oglądam wasz kanał i bardzo mi się podoba. Dlatego postanowiłam do was napisać. Wysyłam ci kilka niespodzianek, które sama zrobiłam. Otwórz je według numerków.
Ale to jest wysyp na odwrót, sprawdzam.
Aha, to jest wysyp. Pozdrawiam serdecznie ciebie i twoich rodziców.
Takie może być.
Tak, karteczki mogą być. Ale że co, że sama na siebie wysypałaś, a nie na mnie? Nie, no coś tu się zmienia u Oliwii, zawsze tylko na mnie wysypywałaś. I tu narysowałaś Kuromi. I w ogóle list jest superowy i powiem Ci, że najbardziej mi się podoba imię dla kota Pierożek. Chociaż Pazurek też jest fajny. Nie no, wszystkie są fajne.
Uwaga, uwaga.
O, żółwik! Ale bajer! Jakie piękne! To teraz musimy znaleźć jedyneczkę. Ej!
Jeszcze kot na sznurku.
Ale słodziak z tymi łapkami. Dla mamy coś, dla mnie.
Dam dam dim dum dim dum dim dum dum dim dum dim dum dum dim dum dim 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 dum dum dum.
No to nie, ja muszę jeszcze tutaj zajrzeć. Pusto, pewnie coś wyleciało. Ale to nic, wszystko się znajdzie.
Pewnie to.
Pingwineczek. Uuu, ja i nie mów, że ty to sama robiłaś. Jeżeli tak, to masz talent, kochana. No piękne, przesłodkie, cudowne. I ja sobie to przyczepię do kluczy albo do torebki. No i co, widzę czwóreczkę. O, wysyp na mamę, proszę. I tu postaram się znaleźć jedyneczkę. Jest jedyneczka. Wygląda tak. Rozrywamy. Pyk, pyk, pyk. Uuu. Nie. No po prostu sztos.
A co?
Zobacz. To jest zrobione z małych koralików, kochana. Cudowny żółwik. Piękny. To ja nawet nie wiem, jak ty to zrobiłaś. To jest tak śliczne. Ej, czemu ty wszystko na siebie wysypałaś? Dwójka dla taty. Wołaj tatę.
Tato!
Tak.
Dla ciebie paczuszka.
Dla ciebie!
A ja otwieram trójkę.
Idę.
O, dzisiaj Amadeusz przyjdzie. <gasps> Nie! Znowu kolejne piękności. O wow, o rany. Cudne. I teraz czwóreczkę ty otwórz, a ja piąteczkę.
Dobra.
Znaczy może być obojętnie, któreś otwieramy.
Uuu.
Ups.
O, zobaczcie, jakiego mam.
Nie! Tu bliżej musisz pokazać.
Ja też mam.
Ale zobaczcie to.
Czy to jest kit? Tak, to jest kit.
A zobacz to, Oliwia.
Widzę. Tego nie widziałam.
Amazing, ale masz talent, nie wierzę.
Oddawaj mojego. Oddawaj mojego.
No
Ten?
Tak.
dobra, no i tak jest twój, przecież to wiemy.
Twój?
Dziękuję.
To jest od Ani.
Dziękuję. Aniu, dziękuję, zabieram.
No to moje są koty.
A ja mam na drugie imię Ania.
Co?
Zresztą już to mówiłam.
To czemu ja nic o tym nie wiem?
No przecież ostatnio to mówiłam. Nie zapamiętałaś? To proszę zapamiętać. Teraz jest szósteczka.
Nie sama.
No, super, jesteś bardzo kreatywną osobą. Ja mam siódemeczkę, no i znowu te cudowności. Nie no, to jest taka paczucha od serca.
Rybka! <laughs>
Jakie bajeranckie. Ja mam nadzieję, że kamera dobrze to odda. Zobacz, Oli.
Mniam, mniam.
Zobacz, to jest normalnie żaba.
Ej, to...
Żaba, dobrze myślę, nie?
No, chyba tak. Albo też są takie białe pająki.
Ósemeczka. Nie wiem, mi to się z żabką skojarzyło. Ale może pajączek.
No, w sumie trochę tak.
Nie! Ej, dzisiaj mamy trochę taki żabkowy dzień.
O, żabka!
Cudne są te rzeczy.
Tego tego nie oddam.
Nie no, ja jestem zakochana, słuchaj, w tych wszystkich rzeczach od ciebie.
Blondy, blondiny.
Po prostu jestem w szoku i tutaj są takie naklejki i widzę, że ta jedna tu sobie poszła stąd, wyszła sobie. Ale czad, ale odjazd.
To jest chyba sushi.
No te sićki takie.
<laughs> To jest chyba sushi.
Ty, ale to są tak ładne ozdoby, oh my god. Zaskoczyłaś nas, kochana, totalnie tą paczką. Wow. Z całego serducha ci dziękujemy. Buziaczki ci, kochana, ślemy.
Kremi.
Serducha ogromne ci robimy. Oczywiście ciebie pozdrawiamy, ciebie, twoich bliskich. Jest nam bardzo miło, że nam to wszystko wysłałaś.
Kremi.
Sprawiłaś nam tą paczką mnóstwo, mnóstwo radości i będziemy się chwalić tymi wszystkimi rzeczami, drobiazgami naszym bliskim.
I kremi. I
Serio, serio tak będzie.
jeszcze kremi.
Love you. Niech ci się dobrze wiedzie, niech pozytywna energia płynie do ciebie i też mamy nadzieję, że ciebie kiedyś uda nam się poznać.
Ja tego nie widziałam.
Tak, tylko tu jedna naklejeczka z tego wyszła, ale gdzieś jest. Taki torcik gdzieś był. Znajdzie się.
No był gdzieś, ej, był.
Zawsze na koniec nagrywania segregujemy i wtedy wszystko się znajduje.
Widziałam go gdzieś.
Proszę. Tak. I teraz, kochani, przechodzimy do tej drugiej paczuszki. I uwaga, uwaga, 3, 2, 1. Teraz ja zaglądam do środka.
I nie znalazłam.
Uuu.
O.
To czekaj, żeby...
Podusia!
Ale jaka milusia i malusia! Nie no, ty to szyłaś tą poduszkę, jeszcze nie wiemy kto.
Lip oil.
Ojejku, maliny i truskawki herbatka! Coś czuję, że ona jest dla mnie, ale oczywiście Oliwia też będzie taką piła, bo jest owocowa. A ty kochasz wszystkie herbatki owocowe. Jest maseczka.
Wyszyp na Oliwię.
Dobrze, wysypię. <laughs> Maseczka w płachcie jednorożec. Taka piękna, cudowna. O, jest liścik, to ja czytam. Cześć, nazywam się Wiktoria i mam 8 lat.
Tak było napisane.
Oglądam Was od 2 lat. Bardzo chciałabym dostać od Was pozdrowienia. Przesyłam Wam poduszkę, którą sama uszyłam i kilka małych drobiazgów. Kocham Wasze odcinki.
Oj, oj.
Lubię kapibary, Stitcha i Pushiny.
Tego chyba nie wiem, czy tego to wysypiemy, bo tutaj są takie stitche.
Można to wysypać, to są duże kawałki.
No to już nie ma.
No to tak weź. Psik. Moje ulubione kolory to różowy, fioletowy, miętowy, błękitny i czarny. Kiedy mam wolny czas, lubię rysować i szyć. Tak jak Oliwia, czytałam Kocią Szajkę.
Uuu.
Mam dwa pomysły na odcinki. Pierwsze, Oliwia sama w domu. Drugie, quizy o Pushinach. Pozdrawiam, Wiktoria. I kochana, i jedno, i nie. Pierwszego nie było, że sama w domu, bo byłaś ze mną sama w domu. I to fajne jest. A co do drugiego quizy o Pushinach, to to już kiedyś było. I z tyłu narysowałam kota, tak nam napisałaś i ten kot jest cudny, śliczny, piękny wyszedł, nie?
Śliczny jest.
A tutaj Karolina, wysyp na mamę. Piękne, takie ładne, wysyp na mamę.
No, aż szkoda to rozcinać, nie?
No, albo czekaj.
A gdzie są nożyczki?
Nie będę rozcinać, tylko tak leciuteńko tasiemkę.
No ja tu widzę, że ty już pokazałaś niektóre rzeczy. Ja tego nie widziałam, ale śliczności nam tutaj powrzucałaś.
Tego też chyba nie widziałam.
<gasps> Jakie to jest czadowe! Ale odjazd, jej! Świetne! Masz, kochana, talent. Serdecznie Ci dziękujemy za te rzeczy. Wszystko jest cudowne, wspaniałe. Love you, kochana. Buziaczki do Ciebie ślemy.
Nie rozerwało.
Ogromne serduszka Ci robimy. Wow, wow, wow.
Troszkę się rozerwało.
Jeszcze raz wow, wow, wow. I love you, kochana, i życzymy Ci wszystkiego, co najpiękniejsze. Niech się spełniają wszystkie Twoje marzenia.
Wyszyw na mama.
I przesyłamy Ci pozytywną energię.
Och, no nie chcę wylecieć.
Też byśmy chciały się kiedyś, kochana, z Tobą zapoznać.
No.
Mam nadzieję, że kiedyś to się uda i zrobimy sobie wtedy razem pamiątkową foteczkę.
Udało się.
Poszło? Świetnie.
Poszło.
No i teraz, kochani, skoro już paczuchy mamy odpakowane, to ja biorę się za pozdrowionka. I pierwsze buziaki lecą.
Dobra, ja chyba dzwonię do koleżanki mojej.
Żeby przyspieszyć ten proces, dzwoni, żeby przyszła, to poczekaj, przeczytam Ci tylko jeden komentarz od osoby, która napisała z konta Róża A-Z9F. Ta osoba napisała, że bardzo nas lubi i Twój pies też nas lubi. Kiedyś obejrzał z Tobą cały nasz odcinek, leżał obok Ciebie i patrzył w ekran.
A wiesz co?
Wow!
A wiesz co?
<laughs>
Ja widziałam ten komentarz.
Widziałaś już ten komentarz?
Widziałam.
Różo, superowy komentarz, jest nam bardzo miło. Pozdrawiamy Ciebie i Twojego psa. Buziaki do Was lecą. Pozdrawiamy teraz Patryk Kosztyła, myślnik H9N. Wysyłasz nam serduszka w komentarzu. Love you. My do Ciebie buziaki ślemy. Pozdrawiamy Pole. Jesteś z nami od początku i Twoim marzeniem są pozdrowionka od nas. I ten komentarz jest z konta Adrian Cieplucha, myślnik I8P. No to właśnie Twoje marzenie się spełnia, bo Ciebie serdecznie, kochana, pozdrawiamy. Buziaki Ci ślemy. Teraz pozdrawiamy Ole LSK. Napisałaś, że Oliwia jest super. Love you. Buziaki lecą do Malwinki Kaczmarskiej, plus jeszcze dla Twojej siostry Amelki. Dwa buziaki lecą do Was, dziewczyny. Pozdrawiam 5 osób, to może jeszcze pozdrowię 5. I teraz buziaki lecą do Kariny Bakuła, myślnik Q3V. Kochasz nas z całego serduszka. Z całego serduszka my Ci, kochana, dziękujemy. Do Ciebie lecą też buziaczki. Pozdrawiamy Wiktorię Nowak 9552. Napisałaś, że jesteśmy najlepsze na YouTubie. Wow! Love you! No mamy najlepszych widzów na świecie, serio, serio.
Pozdrawiamy Katarzynę Wielgat 6921. Oglądasz nas codziennie, ale czasami nie komentujesz naszych filmów. Obserwujesz nas od 2 lat. Ale fajnie, że z nami jesteś. Buziaczki Ci, kochana, ślemy. Pozdrawiamy Gabi Wojtkowiak. Twoim marzeniem są pozdrowionka od nas. Właśnie Ciebie, kochana, pozdrawiamy. Buziaczki Ci wysyłamy. I ostatnie buziaki lecą do Edyty myślnik RG1QP. Bardzo nas kochasz. I kochani, dzięki Waszym komentarzom to my mamy motywację na to, żeby dalej dla Was nagrywać. Także wielkie serca do Was wszystkich lecą. No i to już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie i widzimy się już jutro. Pa, pa, całusy 102. No ja już teraz się nie powiem, troszkę spieszyłam na koniec, bo właśnie trzeba jeszcze zdążyć to ogarnąć. A nigdy nie wiemy, kiedy w końcu przyjdą do nas goście.
Dobra, to jak najszybciej trzeba to posprzątać i...
No sprzątamy, sprzątamy.